Panie prezesie, dzisiaj na konferencji w Pszczynie mówił pan o tym, że pochodzi z rodziny górniczej. Jest to o tyle istotne, że teraz górnicy są w takim rozkroku. Dopiero co podjęto decyzję o likwidacji górnictwa de facto na, na Śląsku, więc pytanie, czy branża O Z E, której pan jest reprezentantem, jest w stanie ich wchłonąć, zapewnić im bezpieczną, stabilną przyszłość.
Dzień dobry. Tak, tak się składa rzeczywiście, że mój dziadek świętej pamięci już był górnikiem dołowym w kopalni Siersza, która została już jakiś czas temu zlikwidowana. Więc no, znam to z autopsji, bo jak byłem dzieciakiem, to doskonale wiem, jak, jaka kultura pracy, jak ciężką pracą jest rzeczywiście bycie, bycie górnikiem. Dzisiaj rzeczywiście branża O Z E mocno się rozpędza, naturalnie zastępuje i transformuje tą energetykę węglową. Jeszcze dzisiaj węgiel kamienny, brunatny stanowi fundament energetyki i bezpieczeństwa energetycznego w Polsce, ale myślę, że no, zostało nam niewiele czasu, żeby to zmienić. Branża O Z E, fotowoltaika, pompy ciepła, magazyny energii to jest branża bardziej troszkę dla dekarzy, bardziej dla elektryków, ale rzeczywiście jednym z elementów transformacji energetycznej jest termomodernizacja. Jest kilka milionów domów w Polsce, które trzeba ocieplić, które trzeba ocieplić fundamenty, ściany, dach. A to jest praca, która, no, na którą branża budowlana w ogóle nie jest przygotowana, a rzeczywiście górnictwo i, no, mówiąc wprost, no, silni faceci, którzy są głodni tego, żeby nową pracę dostać, no to to rzeczywiście może być bardzo ciekawy element całej układanki. Szczególnie, że mamy element zachęty, którym jest czyste powietrze, gdzie można to termomodernizować z dużą dotacją, gdzie, braku, gdzie mamy w Polsce mnóstwo producentów materiałów budowlanych, systemów ociepleń, systemów ociepleń fundamentów, pianki do, do ocieplenia dachów, więc myślę, że jest to dosyć ciekawy element, na którym warto byłoby się zastanowić, żeby zacząć budować ten potencjał termomodernizacyjny, bo mamy tutaj roboty na dwadzieścia lat, no a górnicy, którzy są w sile wieku, którzy też na pewno dostaną jakieś odprawy, będą mieć czas na to, żeby się przemodelować i zbudować jakiś potencjał w tym kierunku.
Bo wydaje się, że Polacy jako społeczeństwo są na O Z E gotowi i otwarci. To zresztą widać po przyrostach montowanych rokrocznie instalacji. Jesteśmy w ogóle w czołówce Unii Europejskiej, prawda?
Tak, rzeczywiście Polacy wzięli sprawy w swoje ręce, jak to czasem bywa. Gospodarstwa domowe montują fotowoltaikę, montują pompy ciepła, zaczęły montować również magazyny energii. Ja, no, nasza firma dzisiaj dostarcza, ja myślę, co szóstą, co ósmą instalację dla domu. Dzisiaj to już jest prawie trzy tysiące takich instalacji miesięcznie, więc tutaj pracy jest sporo. Natomiast rzeczywiście branża termomodernizacyjna dla domów dopiero będzie startować. I to jest może dobry moment, żeby połączyć tą, ten element górnictwa, element wsparcia rządowego, tych decyzji ostatnich o tym, że kopalnie będą wygaszane, żeby pomyśleć właśnie o tej termomodernizacji, bo czuję, że to może być taki element, który naturalnie wchłonie potencjał pracowniczy, jaki po kopalniach zostanie, a ten potencjał jest duży, a branża Termomodernizacyjna potrzebuje tego potencjału.
Pan mówi, że teraz jesteście mniej więcej na pułapie trzech tysięcy instalacji miesięcznie. Czy trzeba już się zapisywać? Czy teraz już są terminy na przyszły rok? Czy, czy na razie jak wygląda to z montażem tak na bieżąco w miarę?
No, nasza organizacja się bardzo mocno skaluje i dzisiaj zapewniamy montaż instalacji fotowoltaicznej w dziesięć dni od podpisania umowy i dowozimy w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach te terminy, więc u nas jest to stabilnie, ale rzeczywiście w branży fotowoltaicznej w Polsce te terminy są już czasem miesięczne, czasem rzeczywiście na kolejny rok. No, my mamy dzisiaj zaplecze, żeby się skalować i myślę, że będziemy dowozić obietnice, które, które klientom obiecujemy przy podpisaniu umowy. Natomiast rzeczywiście trzeba się liczyć z tym, że no, fotowoltaika fotowoltaice nierówna i trzeba się przed decyzją zakupową dwa razy zastanowić. Natomiast rzeczywiście to nie tylko fotowoltaika. Tak jak mówię, dzisiaj pompy ciepła, wchodzą technologie różnych ogrze- ogrzewania elektrycznego z fotowoltaiką świetnie pracujące. No wszędzie tam, gdzie nie ma gazu, to rzeczywiście trzeba się zastanowić, jak będzie trzeba zamienić ten kocioł na paliwo stałe na coś, które, co jest eleganckie, działające, no i jest odnawialne.
A jak pan myśli, Polacy mają szansę dogonić w poziomie instalacji takich potentatów jak na przykład Niemcy, czy Skandynawia, czy bardziej może i południe Europy, gdzie tych dni słonecznych jest więcej?
Generalnie jest tak, że dzisiaj, jeżeli Excel się zgadza i instalacja fotowoltaiczna zwraca się w pięć siedem lat, no w zależności od rodzaju budynków, rodzaju domu i rachunków za prąd, to musimy sobie odpowiedzieć po prostu na pytanie. Jeżeli ja mogę zainwestować te pieniądze, okay, które dzisiaj mogę wsadzić do banku na zero procent, na lokatę zero procent, gdzie tak naprawdę dzisiaj no, takich świetnych, pewnych inwestycji nie ma za wiele, to inwestycja we własny dom na pokolenia to jest dzisiaj najlepsza inwestycja i pytanie, czy musimy ich doganiać? Ja myślę, że naturalnie każdy dom, który w Polsce dzisiaj się buduje, myśli od razu o fotowoltaice. Każdy dom, który wymaga inwestycji termomoderniza- termomodernizacji, automatycznie myśli o fotowoltaice. Zresztą jest to dodatkowo wspierane w programie Czyste Powietrze. I dzisiaj każdy, kto wybudował już dom, ma ten dom, ale przychodzi mu trzysta, czterysta, pięćset złotych miesięcznie rachunków za prąd, to po prostu zamienia te rachunki za prąd na kredyt bankowy jeden do jeden, ok, i po siedmiu latach ma temat zamknięty i przez kolejne dwadzieścia trzydzieści lat ta fotowoltaika rzeczywiście będzie mu tak naprawdę gwarantować zerowe rachunki za prąd.
Pan mówił o Excelu, żeby się zgadzał. To teraz zapytam pana jako przedsiębiorcę. W Polsce jest sporo firm, które produkują panele, natomiast jesteśmy też uzależnieni od dostaw ogniw i tutaj właściwie monopolistą są Chiny. Problem pokazał się podczas pandemii, kiedy tak naprawdę ten łańcuch dostaw został zerwany i pojawiła się inicjatywa polskich firm, żeby, żeby na zasadzie konsorcjum zbudować w Polsce, nawet tutaj na Śląsku, fabrykę tych ogniw. Jak się pan na to zapatruje? Czy widzi pan w tym sens?
My w Columbusie patrzymy trochę w innym kierunku. Budowanie dzisiaj dla nas fabryki, dla, jesteśmy firmą usługową, firmą technologiczną, jest dzisiaj trochę drugorzędnym priorytetem, dlatego że pracujemy z najlepszymi producentami rzeczywiście chińskimi, którzy dostarczają technologię co pół roku, zmieniając jej jakość i co pół roku wychodząc na kolejny level. My zainwestowaliśmy nie w fabrykę fotowoltaiki w kontekście ogniw krzemowych, tylko zainwestowaliśmy de facto w firmę, która otwiera pierwszą w Polsce komercyjną, pierwszą na świecie komercyjną produkcję ogniw perowskitowych. Czyli to jest kompletnie odnawialna inicjatywa, to jest kompletnie technologia, która, no mówiąc wprost, wybucha mózg od niej, jak się nad tym zastanowi więcej, dlatego że po pierwsze są to giętkie ogniwa, można je przyklejać na folii gdziekolwiek, są, nie trzeba nic wydobywać z ziemi, żeby je, żeby je wyprodukować, bo się je drukuje z syntezy chemicznej na prostej drukarce atramentowej. Oczywiście technologia jest trochę bardziej skomplikowana, ale można sobie wyobrazić to w taki sposób, że idziemy do Castoramy, kupujemy troszkę chemii, wsadzamy do Termomiksa, mieszamy, wychodzi atrament, wsadzamy do drukarki atramentowej, drukujemy na czymkolwiek, przykładamy dwie elektrody i mamy prąd. Koszt, myślę, za kilkanaście miesięcy będzie niższy per, per, per watt niż fotowoltaika, a sposób adaptacji tego, gdzie jest to tak naprawdę nadrukowane na folię i możemy tą folię przyklejać gdziekolwiek, która jest lekka, dziewięćdziesiąt pięć procent lżejsza od ogniwa klasycznego, no to to będzie duży game changer na rynku. Więc budowanie dzisiaj fabryki, ok, jest to wyzwanie, może to pomóc skonsolidować polski rynek, może to pomóc producentom być bardziej konkurencyjnym, może rzeczywiście ten element R and D, który będą mieć też, też pomóc, natomiast my myślimy kilka kroków do przodu i, i to są właśnie perowskity, gdzie za dwa trzy lata no, nie będzie można konkurować z nami pod kątem technologicznym, bo będzie to kompletnie inna, lepsza, nowocześniejsza technologia. Tak jakby ktoś dzisiaj chciał sobie kupić telefon stacjonarny do domu, powiesić go na ścianie i podpiąć kablem do telekomunikacji. Po co? Jak przecież mamy świetną technologię smartfonów pięć G i za chwilę nie wiadomo co jeszcze. Więc żeby dzisiaj ktoś inwestował w produkcję telefonów na ścianę, no ja bym nie zainwestował. Natomiast w najnowsze smartfony tak. Myślę, że to porównanie obrazuje, w jakim tempie rozwija się technologia i też pytanie, czy nakłady finansowe, które trzeba by na taką fabrykę dzisiaj wydać, zainwestować, będą adekwatne w kontekście długoterminowym. Na pewno jest to jakiś pomysł, na pewno piękna inicjatywa. Pytanie, jak to wspomniałem wcześniej, czy się Excel będzie zgadzał długoterminowo. My patrzymy trochę w innym kierunku, kilka kroków dalej.
To proszę jeszcze dwa słowa o tej fabryce powiedzieć, w jakim ona się miejscu znajduje, jaka, jakiego nakładu to też jest inwestycja.
Do tej pory Saule Technologies, czyli technologia wymyślona przez Olgę Malinkiewicz, przez ostatnie sześć lat wydała no, grubo ponad sto milionów złotych na rozwój technologii. My dołączamy tak naprawdę na ostatniej prostej uruchamienia linii produkcyjnej, która już stoi. Ona stoi we Wrocławiu.
I moduły metr na metr zaczną się już od października pro-, produkować. Już są pierwsi klienci, którzy będą odbierać nie tylko metr na metr moduły, ale mniejsze, które będzie można stosować w małych urządzeniach I O T, gdzie też będziemy mogli to sprzedawać naprawdę w, w solidnej cenie i budować już pierwsze przychody i pierwsze zyski. I ta pierwsza pilotażowa linia produkcyjna ma nam dać odpowiedź na to, czy ta technologia, która została wymyślona, która, na którą już dzisiaj można dać praktycznie dziesięć lat gwarancji, czy ona rzeczywiście na rynku się przyjmie i czy ten popyt, taki, który my szacujemy, rzeczywiście się ujawni w takiej ilości. Jeżeli tak, no to Columbus zacznie sprzedawać tylko za chwilę ogniwa perowskitowe, a każda inna technologia po prostu będzie passé, będzie już przeszłością.
Dziękuję wobec tego bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.